Друзья, всем привет. Dzisiaj taką małą demolkę robię w busie. Wszystko już tu pomału rozbieram, bo wjedzie drugi akumulatorek. Udało mi się okazyjnie na O L X-ie trafić, używany oczywiście. Akumulatorek A G M Opti, to też jest chyba woltowski wyrób. Setka dwunastowoltowy, oczywiście sto amperogodzin. Udało się go bardzo tanio wyrwać, bo za dwieście złotych. Jest dwuletni, według zapewnień sprzedawcy, pracował w jakimś tam U P S-ie. No więc grzechem było nie wziąć za dwieście złotych i sobie troszkę zwiększyć ilość prądu. Zobaczymy, jak to wyjdzie, bo tak nie do końca też jestem przekonany, że to jest dobry ruch, który robię. Jak wiecie, mam w tej chwili Volta V Pro Solar bodajże sto dziesięć amperogodzin. Zaraz go zresztą też pokażę, jak tam rozbiorę, już rozbiorę resztę. sto dziesięć amperogodzin, no spisuje się naprawdę super. Wystarcza mi na jakieś zimą teraz przy włączonym Webasto, włączonej lodówce, światłach, innych pierdach. Wystarcza mi na spokojnie dwie doby. Po dwóch dobach już muszę się wspomóc odpaleniem silnika. Aczkolwiek już mamy luty, słońce coraz wyżej, więc tego prądu z solarów też będzie coraz więcej, więc nie trzeba będzie może tego silnika odpalać. Ale tak czy siak na chwilę obecną muszę się tym wspomagać. Więc nie wiem, czy to nie będzie za dużo, w sumie łącznie będzie dwieście dziesięć amperogodzin, no ale zobaczymy, cholera. Trochę się tego boję. Wyjdzie w praniu tak naprawdę. W każdym razie no muszę go dzisiaj zamontować, a żeby zamontować, to muszę naprawdę niezłą rozpierduchę zrobić, także e, no co, pagnali do roboty. No, do rozbiórki mam ogólnie tu mam taką skrzynkę, którą zrobiłem na samym początku. Kiedyś miałem ten akumulator taki sto czterysta amperogodziny, e, kwasowy. Jest to taka skrzynka, na której mam jeszcze skrzynkę, w której trzymam hulajnogę i ogólnie no muszę to kurna rozebrać, bo nie wejdą mi dwa akumulatory obok siebie. Więc no jest trochę zabawy. Muszę to porozkręcać, coś tu dobudować, przedłużyć, skrócić, zwiększyć, zmniejszyć. <laughs> Zobaczymy, co z tego będzie. Trochę mi się tego kurczaki nie chce robić, ale z drugiej strony mówię, no trafiła się fajna bateria, posprawdzałem ją, wydaje się być spoko. Prąd trzyma pod obciążeniem, też nie, nie klęka, więc myślę, że myślę, że to jest dobry ruch, aczkolwiek mówię, no trochę mnie przeraża ogrom pracy, którą muszę zrobić. No ale nic, do roboty.
Już prawie się tam dostałem. Wszystko na patencie, jak zawsze u mnie. Ale życie. Zaraz spróbujemy, przymierzymy tą bateryjkę. Jeszcze muszę to skrzynię wywalić z góry. No ale to muszę iść od tamtej strony. No i tak to wygląda. Są dwie bateryjki. A jeszcze mam rozkminę. Chciałbym ogólnie plus z jednej, z minus z drugiej pociągnąć, ale chyba mi się to nie uda. Za długie kable by były, za dużo przeróbek, także raczej nadal będę ciągnął prąd z jednej baterii. Druga będzie oczywiście równolegle podłączona, bo dalej zostaje przy dwunastowoltowym systemie. A zaraz coś wymyślę, jak to podłączę, to wam pokażę. No i tak to wygląda. Pomalutku do przodu. Tak jak powiedziałem, akumulatory są połączone równolegle. Trwają teraz testy, odpalam Webasto i tu jeszcze jakieś światła chodzą, pierdoły. Pobór mamy dziesięć amperów. No tyle, no na razie połączyłem te akumulatory kablami trzydzieści pięć, przewodami trzydzieści pięć milimetrów kwadrat. Przerobiłem wszystko ze słupków tych ołowianych na śruby. Także no troszkę zabawy tutaj było. Z godzinkę, półtorej się z tym pomordowałem. No i zobaczymy, będą trwały testy. Okaże się, jak to, jak to zaskoczy. Tu jest pobór, mówię, na razie się nie różni niczym. Przy okazji może kiedyś zrobię test, bo sobie sprawiłem od Chińczyka cęgowy miernik z amperomierzem na prąd stały. Także fajna sprawa. O, Webasto widać. Webasto odpala, trochę większy pobór nam tutaj bierze.
Napięcie też, jak widać, troszkę spada, ale już poszło, Webasto odpaliło. Mamy dwanaście i pół wolta, czyli jest spoczko.
I zaraz zobaczymy jeszcze, jaki tutaj mamy pobór teraz, jak to odpaliło. A C, D C. Dobra, trzy z haczykiem, cztery amperki. W tej chwili się rozpędza webastko. No dobra, no wydaje się, że wszystko jest jak być powinno. A jak będzie, to jak zwykle wyjdzie w praniu. Połączenie jest nie tak jak chciałem, że nie tak jak kombinowałem na samym początku, żeby brać z jednego akumulatora cały prąd, tylko większość. Większość jest plus z jednej baterii, minus z drugiej. E, jedyną rzeczą jest przetwornica, która zasila lodówkę, która jest tylko i wyłącznie z tego akumulatora mojego A G M-a głębokiego rozładowania, który miałem poprzednio. Z racji tego, że za dużo bym znowu musiał przerabiać. Za dużo bym musiał znowu przerabiać, bo zabrakło mi jakiś centymetr przewodu. E, no szczerze nie chciałem już kombinować. Nie chciałem już kombinować i tego zmieniać i zostawiłem tak jak jest, czyli bierze z tej baterii. A dwa, no to jednak jest przetwornica, ona kurczę ma w tym, w tym takim piku, kiedy włącza się kompresor lodówki, naprawdę spory pobór mocy i stwierdziłem, że chyba jednak lepiej będzie, jeśli będzie chodziła z tego. No to tyle, taki króciutki update. E, muszę to jeszcze jakoś zabudować teraz, posprzątać, zabezpieczyć te przewody. Taki króciut-, króciuteńki update o tym, że wleciała druga bateria. Druga bateria sto amperogodzin, w tej chwili mam dwieście dziesięć amperogodzin. Mówię, obawiam się troszkę, czy, czy solary będą w stanie to naładować. No ale czas pokaże. Najwyżej ją wypierdzielę, tylko szkoda tej roboty. A jeszcze zobaczymy, jaki, jaki jest prąd z solarów. Mamy dzisiaj czwarty, piąty luty. Dobra, i z solara leci no prawie cztery amperki, jak tylko troszkę słońca się troszkę słońca się pojawia, no to już zaczyna być fajnie. No, cztery amperki prądu, kurczaki. Luty. Idzie wiosna, będzie lepiej. Dobra, na dziś to wszystko. Paka, druzja, paka.